Siema ziomeczki. Chcecie się bawić w terrarystykę, hodowlę pająków lub innego ustrojstwa, no to jeszcze się szykujcie na hodowanie robali. Tutaj na pierwszym kadrze widzimy mącznika młynarka. Robal prosty w hodowli. Wrzucamy płatki, cudawianki, od czasu do czasu coś mokrego w postaci jarzyn. No i się hoduje, sam się rozmnaża bardzo prosto i tak dalej. W drugim kadrze to już jest fajny robaczek, nawet całkiem ładny. Karaczan turecki. Dosyć mały. Wszystkie pająki świetnie sobie z nim radzą. I jakieś tam mniejsze zwierzęta. A tutaj u góry, no to już mamy większy kaliber. Tutaj mamy szarańcze. To już jest pokarm dla dużych zwierząt. Ja akurat tym zacząłem karmić swojego pająka. Lasiodora parahybanae. Jest olbrzymi. Zrobię filmik, bo kupiłem mu nowe terrarium. Będę go przeprowadzał. No pokażę wam, jak on już teraz wygląda. Mam go od roku. Przeszedł u mnie 3, może 4 wylinki. Jest naprawdę olbrzymi, a dostałem go już całkiem sporego.
Giełdzie, jak sami widzieliście, ludzi jest zajebany.
A tu już przyjemniejsza rzecz, pokarm dla rybek.
Był zajazd, prowadziła kolejka ta a tutaj za mną kolejeczkę, która prowadzi do samej giełdy.
Ale nie jedzą go tylko rybki, uwielbiają go właśnie szarańcze, karaczany, fajowe, no i mącznik.
Kolejka tam się kończy gdzieś za tym blokiem, obchodzi tam.
No na razie ziomki, pa!
Jakieś takie profity, że